Co do Gamory.
To konieczne teraz? Szykuję swe ciało do bitwy.
A, <laughs> ale wiesz, że my potwora mamy schwytać, tak? Nie, że zabić.
Rzecz jasna, lecz podejrzewam, że nie ulegnie bez walki.
Luzuj muskułę, Lady Hellbender nie kupi zbyt obitego towaru.
Z całych sił będę dążył do utrzymania integralności bestii.
No!
Quillu, zbliża się czas rozmowy o mej oficjalnej odznace drużyny.
Drax, powta...
O co chodzi?
Ej! Weź no, Fajrant. Musimy obgadać, co tam z Gamorą.
Jeśli jej szukasz, czeka w kokpicie.
Właśnie do niej zajrzałem. Wiesz, że wgapiesz się tak raczej nachalnie, co?
Dyskrecja nie jest mym atutem, ani zamiarem.
No wiem, wkurza cię, że to z nią idziesz na tę akcję, ale spróbujesz choć jakoś się zgrać?
Wątpię w swe możliwości.
W porządku, stary?
Jestem Groot.
Wiesz, że cię nie rozumiem, Groot, ale założę, że powiedziałeś właśnie coś bardzo miłego i przemyślanego.
Jestem Groot.
Co powiedziało drzewo?
Nie wiem. Nasz Milano. Silnik zbierany spod pięciu czy coś szemranych lat.
Już można?
Już? No, to jedziemy. Rocket, Groot, Drax, do mnie! Wchodzimy!
Mamy jeszcze kilka tyków przed intermisją.
Następną?
Nowa resetuje sieć ochronną co jeden obrót. Musimy wejść i wyjść, póki nasz kod działa albo utkniemy.
Jeśli poczekamy na reset, będziemy mieli na to cały obrót. Wow.
O, a czemu sieć nadal działa? Mieliśmy wchodzić.
Kontakty zabójczyni są, jak widać, równie godne zaufania, co ona sama.
Prawie się spłukaliśmy, żeby dostać te kody. Nie mów mi, że są złe.
Wyluzuj, zostało kilka tyków przed następną intermisją.
Sieć jest już po resecie. Wbij sekwencję, Peter. zero cztery pięć jeden.
Tyle? Szyfr na cztery?
Podejrzane. Ta prostota zabezpieczeń nie licuje z korpusem Nowa.
Nie jest tak prosto. Ten kod działa tylko dziś dla tego statku.
A, kumam. Gamorowe szyfry to bardziej takie szyfroklucze stworzone, by integrować koordynaty temporalne.
Gotowe!
I do środka.
Niesamowite.
Nie miałem pojęcia, że po wojnie zostało aż tyle szpeju.
Chitauri nie przesadzali ze wstrzemięźliwością, zwłaszcza z Thanosem na czele.
To już chyba wszystko niegroźne, no bo Nowa mieli dwanaście lat na uprzątnięcie przydużych bomb, nie?
Za to cię lubię, Quill. Tyś taka lelija. O, mam tyle cudownych i koszmarnych pomysłów na ten sprzęt.
Skup się, Gryzoniu. Nie przybyliśmy tutaj na szaber.
Bo co? Systemom bojowym Milano przyda się przeróbka. No i to dobry grosz.
Dla seknarfskiej królowej monstrów nasza bestia jest cenniejsza od pokątnie zdobytego złomu.
Wow!
O, zdradliwa miejscówka.
Potwora brak, ale walec przed nami wygląda jak statek kopalnia, o który chodziło kumplowi Petera.
Kumplowi.
Ech, tymczasowemu. I prędko zobaczycie potwora, jak rozstawimy roketowe wabiki.
No, flurwa. Groot i Quill w gotowości. Rusza banda Rocketa.
Wciąż nie pojmuję, czemu mam tkwić z zabójczynią na pokładzie.
O, no bo jesteś częścią zielonej bandy.
Przypisałeś mnie tam przed nadaniem tej nazwy. I nie jestem zielony. To morski.
Morski? Co? Jak chcemy wmanewrować stwora w to kosmowiertło, stawiamy tupacze po dwóch stronach. Dwie strony, dwie bandy.
I dwa kilosy lotu luzem. Nie usiądziemy tu statkiem, musicie skakać.